Czy mieliśmy w Polsce alchemików? Opowiem o pierwszym i ostatnim. Ryszard Kapuściński powiedział: wszak istnieje coś takiego jak zarażenie podróżą i jest to rodzaj choroby w gruncie rzeczy nieuleczalnej. Będzie to podcast o podróżach do miejsc niedalekich, o bogatej historii Polski i regionu, o miejscach osiągalnych dla każdego i o moich przemyśleniach w historycznych miejscach. Zapraszam. Marcin. Nocami, gdy cisza spowija rynek w Nowym Sączu, jakby pragnąc ukryć przed wrogim okiem tajemnice dawnych wieków, pojawia się zjawa, której obecność sięga tysiąc sześćset trzydziestego szóstego roku. W mroku, który pochłania miasto, wyłania się postać mężczyzny. Jego krok jest pewny i dumny, jakby duch starej epoki, niesiony przez wiatr przeszłości, przechadzał się po bruku. Widmo to, choć stąpa po kamieniach, nie rzuca cienia nawet pod pełnią księżyca. W dłoni dzierży sakiewkę pełną monet, które z każdym ruchem dłoni cichcem spadają na ziemię. Monety, jak senne marzenia, opadają bezszelestnie, a ich blask przemyka po kamieniach rynku, by zniknąć z pianiem pierwszych kogutów. Ziemia zdaje się być niezdolna zatrzymać te ulotne bogactwa. Przepowiednia głosi, że ten, kto napotka widmo, zyska szczęście w zdobywaniu wiedzy oraz materialną pomyślność. Legenda mówi, że jest to duch dawnego alchemika, który za życia poszukiwał tajemnicy kamienia filozoficznego. Po śmierci, nie zaznawszy spełnienia swoich pragnień, odkrywa sekrety, które teraz wędrują z nim po rynku, gotowe do przekazania temu, kto odważy się go spotkać. Gdy więc noc otula rynek Nowego Sącza, a mury starych kamienic stają się niemymi świadkami tej niezwykłej wizyty, duch alchemika przypomina o dawnej magii i niezgłębionych tajemnicach. Kto wie, może tej nocy to właśnie wy ujrzycie blask złotych monet i usłyszycie szept starożytnej wiedzy, który odmieni wasze życie na zawsze. Alchemia, pradawna nauka o właściwościach substancji i ich reakcjach, sięga swymi korzeniami pierwszego i drugiego wieku naszej ery. Stanowiła ona niegdyś istotną gałąź filozofii przyrody, która z czasem w siedemnastym i osiemnastym wieku została wyodrębniona i zastąpiona przez nowoczesną chemię i farmakologię. Powszechnym błędem jest przekonanie, że alchemicy dążyli wyłącznie do produkcji czy syntezy złota. W rzeczywistości ich prace obejmowały znacznie szersze spektrum.
Alchemicy byli twórcami prochu i materiałów wybuchowych, prekursorami farmaceutyków, a także badaczami wczesnych koncepcji struktury materii. Transmutacja metali i innych pierwiastków, minerałów czy soli była jedynie jednym z wielu ich zainteresowań. Termin alchemia pochodzi z języka arabskiego lub jest zniekształconą formą pewnego słowa. Alchemia jako termin pojawiła się w średniowiecznej Europie w wyniku przekładu arabskiego słowa alkimia lub alkimia, które z kolei wywodziło się z greckiego słowa chemeia lub chemia. Nie należy również zapominać o duchowej stronie alchemii. Była to dziedzina pełna mistycznych spekulacji dotyczących jednoczesnej transformacji zarówno substancji, jak i samego adepta. Te idee, choć często zapomniane, zyskały w ostatnich czasach nowe życie dzięki pracom Carla Gustawa Junga, który dostrzegł w nich głębokie psychologiczne znaczenie. Przyjmuje się, że głównym celem alchemików była transmutacja metali nieszlachetnych w złoto i srebro. Jednak już w średniowieczu ta możliwość budziła poważne wątpliwości w kręgach uczonych. Wielcy myśliciele tamtych czasów jak Awicena, Ramon Lull i Amaldus z Vilanowy stanowczo ten pogląd odrzucali. I tu należy zwrócić uwagę na pojęcie kamienia filozoficznego, bo określenie to może być trochę mylące. Kamień filozoficzny zajmował szczególne miejsce w alchemicznych poszukiwaniach, rzekomo umożliwiając przemianę metali nieszlachetnych w złoto lub srebro, nie ulegając przy tym zużyciu, niczym katalizator w nowoczesnej chemii. Słynne talary alchemików, monety wybite rzekomo z takiego sztucznie wytworzonego srebra, do dziś budzą fascynację. Alchemia nie ograniczała się jednak tylko do produkcji złota i kamienia filozoficznego. Opus magnum, czyli wielkie dzieło, to pojęcie z alchemii średniowiecznej, które odnosiło się do udanej przemiany zwykłych metali w złoto lub stworzenia kamienia filozoficznego. Było używane jako symbol głębokiej przemiany duchowej w hermetycznej tradycji. Proces tworzenia kamienia filozoficznego, nazywanego także lapis philosophorum, był opisywany jako składający się z czterech lub później trzech etapów, choć niektóre teksty wspominały nawet o, o siedmiu lub dwunastu stopniach tego procesu. Od starożytności, zarówno na zachodzie, jak i wschodzie, alchemicy poszukiwali także uniwersalnego lekarstwa, zwanego panaceum, oraz uniwersalnego rozpuszczalnika, nazwanego alkahest. Nazwa panaceum pochodzi od greckiej bogini uniwersalnego remedium panacei, co wiązało się także z poszukiwaniem eliksiru życia.
Pochodzenie terminu alkahest jest niepewne, a różne teorie sugerują różne źródła. Jedna z hipotez mówi, że termin ma pochodzenie arabskie lub pseudoarabskie, naśladujące nazwy innych chemicznych substancji. Inne sugestie wskazują na niemieckie słowo al-Gehist, co oznacza wszelkie duchy lub, lub al-zu heiß, co znaczy bardzo gorący. Prawdopodobnie jednym z owoców poszukiwań alchemików jest rozpuszczalnik, znany dzisiaj jako woda królewska. Woda królewska, czyli po łacinie aqua regia, to mieszanina stężonego kwasu solnego i azotowego w proporcji trzy do jednego. Ma niezwykle silne właściwości utleniające i jest w stanie rozpuścić złoto, platynę, pallad oraz inne metale szlachetne. Historia wiedzy alchemicznej zaczyna się wraz z postacią Hermesa Trismegistosa, którego mit pojawił się w Aleksandrii, gdy kultura grecka zaczęła coraz bardziej wpływać na Egipt. Hermes Trismegistos był uważany za połączenie greckiego Hermesa, ojca wszelkich sztuk, oraz egipskiego boga mądrości Tota. Jest on uznawany za pierwszego adepta w historii oraz ojca całej alchemicznej tradycji. Przypisuje mu się również autorstwo jednego z najważniejszych dzieł alchemii, Szmaragdowej Tablicy, w której starał się częściowo opisać i wyjaśnić świat przyrody. W siódmym wieku naszej ery nastąpił przełom w dziejach alchemii. Arabska inwazja na Egipt zapoczątkowała nową erę zainteresowania tą niezwykłą nauką. Arabscy mistrzowie nie tylko zachowali i skopiowali starannie dzieła szkół aleksandryjskich, obejmujące alchemię egipską i grecką, ale także przyczynili się do rozprzestrzenienia tej wiedzy do Europy w okresie wypraw krzyżowych. Alchemia wkroczyła do Europy w dwunastym wieku, gdy zakony rycerskie powracające z Palestyny przyniosły ze sobą arabskie nauki, które wpłynęły na rozwój tej dziedziny na kontynencie. W średniowieczu wielu alchemików było duchownymi, często przebywającymi w klasztorach. Z biegiem czasu alchemia zaczęła jednak przenikać do szerszych kręgów społeczeństwa, co widoczne było w pojawieniu się pierwszych pism alchemicznych w językach narodowych. Jednym z najstarszych znanych niemieckojęzycznych traktatów alchemicznych jest Alchemie Deutsch z tysiąc czterysta dwudziestego szóstego roku, którego autorzy z hrabstwa Hals posługiwali się często tajnymi kodami. Wsparcie dla alchemii nie ograniczało się jedynie do duchowieństwa. Wysocy kościelni dostojnicy oraz nawet niektórzy książęta angażowali się w te praktyki. Średniowieczni alchemicy, przeważnie lojalni wobec Kościoła, starali się harmonijnie dopasować swoje działania w ramy nauczania kościelnego.
Mimo że istniały dokumenty potępiające oszustów alchemicznych, takie jak bulla papieża Jana dwudziestego drugiego z tysiąc trzysta siedemnastego roku skierowana przeciwko fałszerzom monet, samo studiowanie alchemii było tolerowane i rozwijało się w murach kościelnych. Koronowane głowy europejskie, takie jak Elżbieta pierwsza i cesarz Rudolf drugi Habsburg, uosabiały nie tylko władzę polityczną, ale także głębokie zainteresowanie tajemniczymi naukami. Elżbieta pierwsza, panująca w Anglii, gościła w swoich londyńskich posiadłościach Johna Dee, znanego maga i adepta alchemii. Jednak to dwór cesarza Rudolfa drugiego w Pradze stał się niezaprzeczalnym centrum dla rozwoju badań ezoterycznych, zwłaszcza alchemii. W swoim majestatycznym pałacu na Hradczanach Rudolf drugi stworzył sprzyjające warunki dla alchemików i badaczy duchowych, co przyczyniło się do nadania temu miejscu legendarnego statusu magicznego, którego legenda przetrwała do dzisiejszych czasów. Michał Sędziwój, duch z mojego intro, herbu Ostoja, urodził się w Łukowie koło Nowego Sącza w tysiąc pięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Jest również znany jako Michał Sędzimir herbu Ostoja lub po łacinie doktor Sendivogius. Sędziwój, protoplasta mistrza Twardowskiego, jawi się jako nowoczesny uczony, filozof i chemik, w zasadzie alchemik, który znacząco wpłynął na rodzącą się chemię. Wbrew opiniom jemu współczesnych, nie był ani szarlatanem, ani oszustem, ani złodziejem. Ojciec Michała Sędziwoja zainwestował znaczne sumy pieniędzy w jego edukację i wychowanie, początkowo planując dla niego stan duchowny w zakonie jezuitów. Pierwsze nauki Michał zdobywał w szkole przyklasztornej w Krakowie. Kolejnym etapem jego edukacji były studia na Akademii Krakowskiej, gdzie głównie skupiał się na filozofii, retoryce, teologii oraz naukach ścisłych, takich jak geometria, astronomia i mechanika. To właśnie tam po raz pierwszy zetknął się z alchemią oraz nowymi koncepcjami medycznymi, które promował znany lekarz Paracelsus, czyli Philipp von Hohenheim. W Krakowie w tamtym czasie przebywali również dwaj sławni angielscy alchemicy, wspomniany już dworzanin Elżbiety pierwszej John Dee oraz Edward Kelly. Sędziwoj nawiązał z nimi bliższe kontakty, będąc szczególnie pod wpływem Edwarda Kelly, z którym później spotkał się ponownie w Czechach.
To wówczas Michał całkowicie poświęcił się studiowaniu pism z zakresu medycyny i alchemii. Podczas pobytu w Krakowie Michał Sędziwój zaprzyjaźnił się ze swoim mecenasem, miłośnikiem alchemii, przyszłym marszałkiem wielkim koronnym Mikołajem Wolskim. Dzięki wsparciu Wolskiego Sędziwój wyjechał za granicę, aby zgłębić wszechstronną wiedzę hermetyczną dla wielu osób oraz poszerzyć swoje humanistyczne wykształcenie. Studiował kolejno w Cambridge, Ingolstadt, Lipsku, Altdorfie, Frankfurcie, Rostorku, Wittenberdze oraz Wiedniu. W tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Michał Sędziwój przybył na Uniwersytet Wiedeński, a już dwa lata później znalazł się na dworze wspomnianego już mecenasa alchemików cesarza Rudolfa drugiego w Pradze, gdzie został przyjęty w grono dworzan. Jego kariera rozwijała się dynamicznie, a kulminacją było mianowanie na radcę cesarskiego podczas sejmu w Ratyzbonie w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Nadmienić należy, że jednocześnie pełnił funkcję sekretarza królewskiego u Zygmunta trzeciego Wazy. Najprawdopodobniej jego wiedza, inteligencja i niezwykłe zdolności dyplomatyczne, a nie tylko zainteresowanie alchemią, zapewniły szacunek na dworze cesarza. Choć najbardziej spektakularnym wydarzeniem było przez Sędziwoja przeprowadzenie transmutacji metalu w złoto w Pradze przed cesarzem Rudolfem drugim Habsburgiem w tysiąc sześćset czwartym roku, rzekomo dokonanej własnoręcznie przez cesarza. To wydarzenie przyniosło mu sławę w całej Europie. Na pamiątkę tego zdarzenia Rudolf drugi umieścił na Hradczanach marmurową tablicę z łacińskim napisem, który po polsku brzmi: Niechby inny tyle wniósł, co Sędziwój Polonus, oraz nakazał wybicie złotego medalu. Chociaż oczywiście nie wierzę w możliwość stworzenia złota, transmutacji złota, każda legenda na pewno zawiera ziarenko prawdy. Sędziwój podobno posiadał tajemniczą czerwoną tynkturę, którą otrzymał od szkockiego alchemika Aleksandra Setona. Tynktura, wywodząca się od łacińskiego słowa tingere, czyli farbować, oznaczała działającą esencję. Alchemicy wyróżniali dwie odmiany tej substancji. Czerwoną, której przypisywano zdolność przemiany metali w złoto, oraz białą, służącą do przekształcania ich w srebro. Miksturę, powtórzę, od Aleksandra Setona, alchemika, którego elektor saski, Krystian drugi Wettin, uwięził, aby przez głód i torturę zmusić do ujawnienia tajemnicy kamienia filozoficznego i transmutacji. Michałowi Sędziwojowi udało się zorganizować udaną ucieczkę cennego więźnia, lecz ten zmarł niedługo potem.
Przed śmiercią rzekomo przekazał swojemu wybawcy uncję substancji, która miała umożliwić przemianę ołowiu w złoto. Był to niezwykły proszek, z którym polski alchemik nigdy się nie rozstawał, choć nikt nigdy nie poznał jego składu chemicznego. Pomimo burzliwego życia i związanych z nim legend, Sędziwój potrafił oddzielić mistyczne spekulacje, często towarzyszące alchemii, od eksperymentów tak naprawdę laboratoryjnych. Skupił się na saletrze potasowej, z której podczas termicznego rozkładu powstaje tlen. Uważał, że duch saletry był poszukiwanym przez alchemików kamieniem filozoficznym. Jego teoria saletrowo-powietrzna uczyniła go prekursorem odkrywców tlenu, a jego, a jego eksperymenty z saletrą i tlenkami azotu pozwalają uznać go za twórcę nauki o gazach. Wydając traktat Novum Lumen Chimicum, Michał Sędziwój dokonał przełomu w alchemicznych poszukiwaniach, które ostatecznie prowadziły do odkrycia tlenu jako pierwiastka i nowoczesnej teorii spalania spisanej przez Antoine'a Lavoisiera w tysiąc siedemset siedemdziesiątym czwartym roku. Tak jak już mówiłem, Sędziwój uzyskał ten gaz przez rozkład prażonej saletry potasowej, nazywając go cibus vitae, pokarmem życia. Twierdził, że jest on niezbędny dla żywych istot, przenikając z powietrza do krwi zwierząt. Egzemplarze prac Sędziwoja miały trafić do bibliotek takich uczonych jak wspomniany Antoine Lavoisier, ale i Isaac Newton. Sędziwój był jednym z najbardziej wykształconych i kreatywnych chemików przełomu szesnastego i siedemnastego wieku. Asystował również przy budowie fabryk drutu, blach i prętów żelaznych, a także odlewni ołowiu i kul w Krzepicach koło Częstochowy, wspierając swego przyjaciela, marszałka Mikołaja Wolskiego, odpowiedzialnego za metalurgię w Rzeczpospolitej. Najbardziej tajemniczym aspektem działalności Sędziwoja pozostaje jednak jego praca dyplomatyczna i polityczna na dworach królewskich w Warszawie i cesarskim Wiedniu lub bardziej w cesarskiej Pradze. Jan Matejko w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku namalował obraz Alchemik Sędziwój, inaczej znany jako Alchemik Sędziwój i Zygmunt trzeci, który przedstawia scenę przemiany monety w złoto oraz alchemika Michała Sędziwoja, odbywającą się w jednej z komnat na Wawelu. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku dzieło to jest częścią kolekcji Muzeum Sztuki w Łodzi. Sekretarz Jana Matejki, Marian Gorzkowski, napisał w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku.
Artysta wziął się do malowania i wykonał obraz Alchemik Sędziwój. Obraz ten, skończony dwudziestego szóstego kwietnia, był wystawiony w sali Towarzystwa Naukowego na dochód zwykle dobroczynny, tym razem na korzyść rzemieślniczej czeladzi. Obraz przedstawiający alchemika Sędziwoja i króla Zygmunta trzeciego został sprzedany cesarzowi Franciszkowi Józefowi w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pozostawał w prywatnych rękach, po czym łódzki przedsiębiorca Karol Eisert nabył go i przekazał go do Miejskiego Muzeum w Łodzi. Malarz na swoim płótnie odtwarza moment, kiedy Michał Sędziwój, zasłużony alchemik i uczony, prezentuje królowi Zygmuntowi trzeciemu Wazie rezultaty swoich niezwykłych doświadczeń. W tle płonącego kominka widzimy klęczącego alchemika, który wyjmuje szczypcami monetę z żaru, demonstrując jej cudowną przemianę. Uczestnicy zgromadzeni wokół patrzą na ten obraz z niekłamanym podziwem. W centrum sceny wznosi się postać samego monarchy w szwedzkim stroju z charakterystycznym kapeluszem, który z zainteresowaniem pochyla się w kierunku tajemniczego, alchemicznego eksponatu. Obok niego przy stole nakrytym bogato haftowaną tkaniną siedzi kapelan królewski. Być może postać Piotra Skargi, aczkolwiek faktycznie ten urząd wówczas pełnił Stanisław Pstrokański. Za królem rozpoznajemy dworzan, błazna oraz kobietę, która nosi cechy żony samego twórcy obrazu. Dworzanie poruszeni niecodziennym spektaklem przycupnięci są w tle, podczas gdy po lewej stronie obrazu nad skrzynią pełną złota pochyla się postać karła, której obecność prawdopodobnie niesie jakieś symboliczne przesłanie. W Nowym Sączu znajduje się niewiele pamiątek po mistrzu Sendivogiuszu. Legenda, plan utworzenia instytucji naukowej oraz naturalnej wielkości rzeźba mistrza umieszczona na półpiętrze sądeckiego ratusza. Dlatego opowiem o zamku i luźno połączę go z alchemią. W połowie piętnastego wieku król Kazimierz Wielki postanowił wznieść w Nowym Sączu zamek, który miał być symbolem potęgi jego rządów. Niestety do naszych czasów przetrwały jedynie wieża kowalska oraz fragmenty murów obronnych i zabudowań, które stanowią już niestety tylko relikty dawnej świetności. Potop szwedzki, jak w przypadku wielu miejsc, przyniósł zamkowi ogromne zniszczenia, po których twierdza zaczęła stopniowo podupadać.
Jednak co dziwne, w okresie zaborów Austriacy podjęli się remontu, starając się przywrócić mu choć cień dawnej świetności. Przez lata zamek pełnił rozmaite funkcje. Służył jako biura, koszary, więzienie, a nawet skład broni, każdorazowo adaptując się do zmieniających się realiów. Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości kontynuowano prace konserwatorskie, które zakończyły się w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku otwarciem Muzeum Ziemi Sądeckiej w murach zamku. Trzeba przyznać, że wtedy zamek prezentował się bardzo okazale. W okresie okupacji niemieckiej zamek został przekształcony w koszary i skład amunicji dla Niemców. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku kilku żołnierzy batalionów chłopskich pod dowództwem Tadeusza Dymela wysadziło niemiecki magazyn amunicji znajdujący się na zamku, co doprowadziło do niemal całkowitego zniszczenia tego zabytku. Alchemia dała podwaliny pod rozwój materiałów wybuchowych, o czym mówiłem. Dopiero w latach pięćdziesiątych odrestaurowano renesansową basztę kowalską oraz fragment murów obwodowych z attykami. Jednak Nowy Sącz to urocze miasto w Beskidach, w którym zobaczymy także dom gotycki, starą synagogę czy bazylikę kolegiacką świętej Małgorzaty. Punktem koniecznym na mapie miasta jest skansen, który zwie się Miasteczko Galicyjskie. Opowieść chciałbym zakończyć ostatnim polskim alchemikiem, Zbigniewem Dunikowskim. Był postacią niezwykle kontrowersyjną, żyjącą na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Jego pasja do alchemii, choć uznawana za przestarzałą i pseudonaukową w jego czasach, nie poddała się sceptycyzmowi ówczesnych naukowców. Dunikowski, wierząc w możliwość transmutacji metali oraz poszukiwania kamienia filozoficznego, kontynuował dzieło swojego ojca Emila Dunikowskiego, który rzekomo odkrył tajemnicze promienie Z. Jego eksperymenty, choć pełne zaangażowania, nie przyniosły spodziewanych rezultatów, a życie samego Dunikowskiego naznaczone było trudnościami zdrowotnymi i finansowymi. Nawet w paryskim więzieniu, do którego trafił po doniesieniach zawiedzionych inwestorów w lutym tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku, nie zrezygnował z prób, które symbolizowały jego namiętność do alchemii, czyli dziedziny wówczas przestarzałej. Ostatnia próba użycia kamienia filozoficznego miała miejsce ponoć w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, również w paryskim więzieniu.
Dunikowski pozostaje nie tylko postacią historyczną, lecz także symbolem końca epoki, w której granica między nauką a mistycyzmem była rozmyta. Choć nie odniósł naukowych triumfów, Zbigniew Dunikowski jest zapamiętany jako jeden z ostatnich, którzy wierzyli w nieodkryte jeszcze możliwości alchemii. Nie sposób odnieść się do powieści Alchemik Paulo Coelho, przez którą nie przebrnąłem, także ze względu na stwierdzenia typu nie to złe, co trafia do ludzkich ust, lecz to, co z nich wychodzi, co przypominało mi klasowy biwak po maturze. Więc coś na mema w stylu autora, co oczywiście nie jest cytatem. I na pewno zauważyliście, że moje tandetne intro również było stylizowane w sposób grafomański.
Życie jest jak eksperymenty Michała Sędziwoja. Pełne wybuchów, a złoto i tak ciężko znaleźć. Czym jest alchemia? To nie tylko poszukiwanie złota w ołowiu, ale odkrywanie, że życie to nie tylko skrzynka z sekretnymi formułami, ale także tajemnica, którą rozwiązać można tylko przez miłość do wiatru, który niesie zapach brzoskwini o zachodzie słońca. Paulo Coelho.
Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego podcastu. Czekam na uwagi o tym odcinku na Facebooku i Instagramie. Możecie także ocenić ten podcast w serwisach Spotify, Apple czy Player F M. Wasze pozytywne oceny ułatwią dotarcie do kolejnych słuchaczy. Możecie także postawić mi wirtualną kawę w serwisie Buy Coffee pod adresem Podcast Miejsca Nieoczywiste. Środki przeznaczam na promocję podcastu w mediach społecznościowych. Jeżeli macie pomysł na odcinek, poproszę o mail na adres dom w dawidach kropka gmail kropka com.